Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku omówimy nową strategię procesową mBanku dotyczącą wstrzymania obowiązku płatności rat przez klienta po złożeniu pozwu. Bank nie czeka już na postanowienie sądu w tym zakresie i sam dobrowolnie odstępuje od naliczania i pobierania rat. Zapraszam, adwokat Beata Wiśniewska.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
Nasza kancelaria już od dłuższego czasu obserwuje zmianę taktyki procesowej banków, które coraz częściej kapitulują. Orzecznictwo w ostatnich latach nie było przychylne dla banków. Masowo przegrywają one z kredytobiorcami, którzy zdecydowali się dochodzić swoich praw i złożyli pozew o ustalenie nieważności umowy kredytu indeksowanego bądź denominowanego. W ostatnim czasie informowaliśmy już Państwa o coraz częstszych cofnięciach apelacji złożonych przez banki od wyroków korzystnych dla naszych klientów bądź o całkowitej rezygnacji z ich wnoszenia. Jednym z tych banków był mBank, który w minionych miesiącach w bardzo dużej ilości spraw oferował zawarcie coraz lepszych dla naszych klientów ugód, a teraz zdecydował się na kolejny krok i przesyła do kredytobiorców, którzy zdecydowali się go pozwać, informację, że nie muszą oni już w trakcie procesu spłacać kredytu. W piśmie, które otrzymało już wielu naszych klientów walczących z mBankiem, wskazuje on, że z uwagi na złożony pozew wstrzymane zostaje naliczanie i pobieranie rat kapitałowo-odsetkowych oraz że bank nie będzie podejmował żadnych działań upominawczych i windykacyjnych w tym zakresie. Jedynym obowiązkiem, jaki pozostaje po stronie kredytobiorcy, to opłacanie składek ubezpieczeniowych. Pismo mBanku stanowi informację, wobec czego nie ma konieczności składania jakichkolwiek dodatkowych wniosków. Klienci zatem nie muszą już także składać wniosku o udzielenie zabezpieczenia przez sąd, co do tej pory było nieodzowne, aby w trakcie procesu nie być zmuszonym do dalszego spłacania kredytu. Podkreślenia wymaga także, że pisma takie otrzymują zarówno klienci, którzy zdecydowali się pozwać bank już jakiś czas temu, jak i ci, w przypadku których dopiero w ostatnim czasie złożyliśmy pozew w sądzie. Niejednokrotnie spotkaliśmy się również z tym, że bank dodatkowo informuje kredytobiorcę o złożonym przeciwko niemu pozwie o zwrot kapitału kredytu. Działanie mBanku uzasadnić można skalą przegranej w sądach. Koszty sądowe, które bank zmuszony jest pokryć w każdym z procesów, są znaczne, a sama skuteczność podejmowanych działań minimalna. Dotyczy to tak samo wnoszenia apelacji, jak i właśnie wstrzymania płatności kredytu na czas procesu. Kwestią leżącą u podstaw takiej strategii mBanku są rezerwy finansowe, które z roku na rok musiały zostać zwiększane. Należy bowiem pamiętać, że oprócz bezpośrednich wydatków, takich jak opłaty od wnoszonych pism, banki ponoszą także znaczne koszty operacyjne związane z obsługą procesów sądowych, takie jak chociażby wynagrodzenia kancelarii. Obniżenie kosztów dzięki skróceniu procesu i braku konieczności zaskarżania postanowień o zabezpieczeniach ogranicza straty banków, a jednocześnie są korzystne dla kredytobiorcy.
Dzięki wstrzymaniu obowiązku płatności rat kredytu dobrowolnie przez mBank postępowanie sądowe może zakończyć się szybciej. Wynika to z faktu, że sądy nie będą musiały rozpoznawać wniosków o zabezpieczenie i późniejszych zażaleń jednej bądź drugiej strony procesu. Sąd od razu przystąpi tym samym do rozpoznawania meritum sprawy bez konieczności przesyłania pism do sądu drugiej instancji, który to zażalenie na postanowienie o zabezpieczeniu rozpoznaje. Dodatkową korzyścią jest także wówczas fakt, że nie będą zwiększały się kwoty dochodzone przez kredytobiorcę w toku procesu, co sprawi, że nie będzie konieczności rozszerzania powództwa, a jednocześnie nie będzie odbywało się to ze szkodą dla klienta, który zaoszczędzone w ten sposób środki będzie mógł przeznaczyć na inny cel, na przykład inwestycyjny. Równolegle zauważamy również negatywne skutki działań banku, to jest między innymi w kontekście wysokości ewentualnych odsetek przypadających na rzecz kredytobiorcy czy rozliczeniu z bankiem w przypadku pozwu ze strony banku. Nasza kancelaria posiada szerokie doświadczenie, jak również mamy opracowaną strategię, aby sprawnie zaproponować każdemu z kredytobiorców indywidualnie odpowiedni plan działania wskutek otrzymanej informacji od mBanku. Podsumowując, wskazać należy, że nowa strategia mBanku to sygnał, że kredytobiorcy mają na tyle silną pozycję w procesach o ustalenie nieważności umów kredytowych, że bankowi zwyczajnie nie opłaca się pobierać rat, aby po zakończonym procesie oddawać je z nawiązką w postaci odsetek czy zwiększonych kosztów procesu. Wysyłanie przez mBank takich pisemnych informacji wskazuje na świadomość po jego stronie, że sukces kredytobiorcy w procesach o unieważnienie umowy frankowej jest nieunikniony. Frankowicze nie powinni mieć już zatem żadnych wątpliwości, że złożenie pozwu o unieważnienie umowy to najskuteczniejsza droga do rozwiązywania problemu związanego z toksycznym kredytem.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.